Chciałam Państwa powitać na spotkaniu, właściwie drugie spotkanie w ramach Dobromiejskiego Klubu Biznesu, w który rozpoczęliśmy działalność w czerwcu. I tak jak mówiłam na poprzednim spotkaniu, mamy zamiar kontynuować spotkania przedsiębiorców w ramach tego klubu, przedsiębiorców, którzy działają na terenie miasta i gminy Dobre Miasto. Więc bardzo się cieszę, że Państwo zechcieliście poświęcić nam dzisiaj trochę czasu i spotkać się z nami.
Witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Cieszę się, że uczestników, czyli naszych lokalnych przedsiębiorców jest więcej niż prelegentów, bo bałam się troszeczkę, <laughs> że będzie inaczej. Mam nadzieję, że ze spotkania na spotkanie będzie Państwa coraz więcej. Dzisiejsze spotkanie w październiku poświęcone jest jak gdyby dwóm takim zasadniczym kwestiom dotyczącym Państwa bezpośrednio, każdego z Państwa. Pierwsza to podatki, które są pewne i zawsze, a druga to, o czym mówiliśmy już wcześniej, powołanie Rady Biznesu działającej Radzie przy burmistrzu Dobrego Miasta.
Bardzo ważne jest to, żeby rozmawiać, żeby samorząd rozmawiał z biznesem. I jako Warmińsko-Mazurska Agencja Rozwoju Regionalnego my bardzo często bierzemy też udział w tego typu spotkaniach, bo przyjeżdżamy chętnie na takie spotkania. Jeśli przedsiębiorcy tylko mają ochotę przyjść na chwilę, poświęcić swój drogocenny czas, to my jesteśmy do Państwa dyspozycji. My tu przyjeżdżamy, nie muszą Państwo jechać do Olsztyna, do innych jednostek i szukać informacji. Przyjeżdżamy po to, żebyśmy się poznali, żebyśmy potem mogli tą relację, tą znajomość rozwijać zawodowo. Więc tego typu spotkania, tak jak powiedziałam, samorząd z biznesem musi rozmawiać. One są bardzo potrzebne, bo bez tej relacji samorząd nigdy nie będzie się rozwijał.
Przede wszystkim dziękujemy bardzo za zaproszenie takiej inicjatywy połączenia biznesu, szkoleń, w ogóle społeczności lokalnej. Bardzo to popieramy, bardzo to wspieramy. Dziękujemy, że możemy tu z Państwem być. Przyjechaliśmy dzisiaj do Państwa z ofertą szkoleń, ofertą szkół, ofertą projektową, tak żebyśmy mogli wspierać Państwa na co dzień, pracując z Państwem bardzo blisko, z przedsiębiorcami. Jest wyraźny Zapotrzebowanie teraz na pracowników zawodowych w naszym regionie. Przyjechaliśmy podpowiedzieć, jak to zrobić, w jaki sposób można uzyskać dofinansowania, jak łączyć ze sobą obie społeczności. Bardzo chętnie służymy pomocą, więc zapraszamy do kontaktu na naszych social mediach. Gratulujemy tych spotkań z przedsiębiorcami. Myślę, że są bardzo potrzebne. Bardzo chętnie weźmiemy udział w kolejnych.
Uważam, że takie spotkania są bardzo pomocne i bardzo potrzebne, bo widzicie Państwo, że niejednokrotnie biznes trochę działa na własną rękę w odróżnieniu do tego, co robią samorządy. Tutaj widzimy taki przykład świetnej współpracy i wymiany informacji pomiędzy urzędem miasta i urzędem gminy, a tym, czego oczekują przedsiębiorcy, więc to jest jak najbardziej na plus i mam nadzieję, że takie inicjatywy będą podejmowane nie tylko tu w Dobrym Mieście, ale i w ogóle we wszystkich miastach i gminach w naszym województwie.
Zapraszamy lokalnych przedsiębiorców do spotkań z Urzędem Miasta, do spotkań między sobą, także do wzięcia udziału w powstaniu planowanej Rady Biznesu Gminy Dobre Miasto. Tu podatki, tu rozwój gminy, na to wszystko można mieć wpływ, ale trzeba tu być. Zapraszamy.